Jak zwykle idę słuchawkami prosto przez korytarz. Lekko zgarbiona postawa i ta niepewność oczywista. W tym momencie mi się odpaliła nuta Gipsa. Nigdy albo zawsze prawdziwie piękna muzyka. Nagle widzę, jakiejś dziewczynie upadła książka. Myślę, żaden problem, przecież podnieś ją błahostka. Gdy ją podawałem, popatrzyłem tobie w oczy. Nie potrafię już o niczym innym myśleć od tej pory, bo ty wtedy uśmiechnęłaś się tak pięknie. Ja zaczerwieniony tylko byłem w stanie podać ci rękę. Przedstawiłem się imieniem, zresztą ty podobnie. Ostatni uśmiech i nasze dusze poszły w inną stronę. Byłem oczarowany twoim uśmiechem, twoimi oczami i ogólnie twoim wdziękiem. Szedłem dalej uśmiechnięty, szczypiąc się z niedowierzaniem. Czy to książka romantyczna, czy to stało się naprawdę? Potem nie widziałem ciebie ponad dwa tygodnie. Było ciężko cię odnaleźć w tej ogromnej szkole. Jakiś event na auli to chyba spotkanie z autorem. Mocniej zabiło serce, kiedy siadłaś tuż obok mnie. Bałem się, że nie będziesz już o mnie pamiętała, więc siedziałem cicho, bo wstydziłem się zagadać. Chwilę zajęło, zanim popatrzyła się w moją stronę. Uśmiechnęła się i nasze oczy były znów złączone. Jakoś nieśmiało zacząłem wtedy rozmowę. Ty się ciągle uśmiechałaś, policzki miałaś różowe. Zapytałem się, czy chcesz porobić coś po lekcjach, a ty, że w sumie można, ale kawiarnię ja wybieram. W tym momencie ten numer dociera do końca. Zobaczymy, jak przez życie pisana będzie historia. Jeśli podniesiona książka była moją łopatą, to wiedz, że najpiękniejszy skarb wtedy ujrzał dzienne światło. Wtedy ujrzał dzienne światło. Uwierz, zrobię wszystko, żeby to nie zgasło. Odkąd ujrzałaś dzienne światło, chcę mieć tylko ciebie, a nie każdą. Wow. Nie wiem, czy to miłość między nami. Dwaj nastolatkowie są zakochani. Przez uczucia zostaliśmy porwani. A jedyne, co świeci, to gwiazdy nad nami. Wiesz, że jesteśmy tu sami. A zegar? Nie przejmuj się wskazówkami. Piszesz dobranoc i dobrze mi z tym. Dziś spełniamy swoje sny.